W tym wideo porozmawiamy o panelu Detail w programie Camera Raw. Jest to krok w tył z zeszłego tygodnia, gdzie rozmawialiśmy o panelu Color Mixer, ponieważ Color Mixer używamy zdecydowanie częściej. Color Mixer to jest raczej narzędzie takie właściwie codzienne do użytku programu Camera Raw lub Lightroom, aczkolwiek jeśli chodzi o detal, tutaj mamy kilka fantastycznych opcji, które pozwalają nam naprawić zdjęcie. I zacznę tutaj od dołu, od suwaka Color Noise Reduction, czyli szum koloru, redukcja szumu koloru. W jaki sposób to wygląda na tym zdjęciu mam idealny tego przykład. Przyzumuję, często się zdarza, że kiedy robimy zdjęcia na materiałach, które są w miarę ciemne, często granatowe, często czarne, pojawia się, mogą to być też szare, ale właśnie takie ciemniejsze barwy częściej zdają się to zostawać, dostajemy takie dziwne przebarwienie. I to jest właśnie szum koloru i w programie Camera Raw, wykorzystując właśnie ten panel detal, możemy to naprawić, wykorzystując ten suwak Color Noise Reduction. Od czego tutaj zacznę? Zacznę od tego, że przesunę to do strony prawej. Nie gwarantuje mi to jeszcze tak naprawdę, że naprawię to wszystko, mimo że dodałem tego efektu na 100, no to możliwe, że problem tutaj gdzieś leży. Nie czyta to na tyle dobrze, ponieważ musimy na przykład dodać delikatności, smoothness. Nie wiem, czy delikatność to jest dokładne tłumaczenie, ale smoothness, delikatne przejście, zmiękczenie i tak dalej. I mamy kolejny suwak detal, który pozwala nam odzyskać tutaj detale. Ale spójrzmy, jeśli niweluję detal, to zdaje się mała zmiana wciąż. Jeśli dodaję, no to zdaje się, że jeszcze pogarszam tutaj sprawę, więc to wciąż nie to. Ale teraz sprawdzę, czy jeśli dodam właśnie smoothness i jak widzę, zdecydowanie pomogło mi to bardzo w tej sytuacji. I teraz jeśli chodzi o detal, no myślę, że już bardziej tutaj tego nie wydobędę. Mogę obniżyć ten detal. Rezultat z pewnością lepszy. Do końca rzeczywiście prawie, prawie nie widać tutaj problemu, ale na detal musimy uważać, jak i również na samo to narzędzie, czy nie wpływamy na miejsca, na które nie chcemy, czyli byśmy nie zrównali kolorów twarzy zbyt mocno lub innych elementów na zdjęciu, ponieważ nie będzie wyglądało to naturalnie w tym wypadku.
Jeśli bym obniżył tą miększość, to łagodne przejście, no to dostaniemy to samo co na starcie, ponieważ tutaj musimy dodać łagodne przejście, by to dobrze chwyciło te przebarwienia. Więc samo to, że zredukujemy tutaj suwakiem szum, musimy sprawdzić właśnie to smoothness i wtedy będziemy w stanie poradzić sobie z tego typu problemem. Jedno z moich ulubionych narzędzi, bo naprawdę ratuje to bardzo często sytuację i ten problem pojawia się bardzo często. Kolejnym suwakiem, który tutaj mamy, a raczej grupą suwaków, jest redukcja szumu. Jeśli chodzi o szum, no to zdecydowanie on będzie się pojawiał na zdjęciach, które są przy niskim świetle, gdzie wykorzystujemy wysokiego ISO i musimy rozjaśnić to zdjęcie, na nich może pojawić się szum. Na tym zdjęciu tego nie mam, więc przejdę do innego przykładu teraz. To zdjęcie na starcie właśnie było dosyć ciemne, więc ja to rozjaśniłem, ale kiedy przyzoomujemy, możemy zobaczyć, że mamy mnóstwo takiego nieprzyjemnego szumu, również szumu kolorystycznego, który mógłbym tutaj delikatnie z pewnością zredukować. Myślę, że pomaga to co nieco, ale przede wszystkim tutaj chciałbym porozmawiać o redukcji szumu, szumu tego widocznego w ogólnym rozumieniu. I przesuwając ten suwak, może nawet przybliżę to bardziej, żeby ten szum było dobrze widać. Kiedy przesuwamy to, ten szum, jak widać, redukujemy. Tutaj bym był zdecydowanie ostrożny z przesuwaniem do wartości 100, no bo osiągniemy takie dosyć mocne rozmycie, więc nie przesadzałbym z tym suwakiem. Zawsze warto być ostrożnym. Jeśli spowoduje to utratę detali, warto przeciągnąć sobie ten suwak detali, by wydobyć różne detale, które tutaj są i również możemy utracić kontrast, więc suwak kontrast może pomagać nam te kontrasty odzyskać. Więc tak to wygląda. Jesteśmy w stanie właśnie poprawić tutaj szum wynikający, no bym powiedział, z niedoświetlonego zdjęcia. Nie sądzę, żeby dobrym pomysłem było tutaj na przykład redukcja szumu na zdjęciach z aparatów analogowych, tak? Bo to jest zupełnie inna rzecz. Także przejdźmy do poprzedniego przykładu. Ostatni suwak, który nam tutaj został, to jest sharpening, czyli wyostrzanie. Ja na starcie powiem, że nie jestem fanem wyostrzania na tym poziomie, nie lubię używać tego suwaka, jeśli chodzi o program Camera Raw, a to dlatego, że ja jestem retuszerem, więc ja często retuszuję te zdjęcia później w Photoshopie i wyostrzanie na samym początku zdjęcia nie jest dobrym pomysłem. Nawet jeśli są to tego rodzaju zdjęcia rodzinne, gdzie niekoniecznie wymaga to tego retuszu później w Photoshopie, nie lubię wyostrzać tego zdjęcia na tym poziomie, dlatego że nie wiem jeszcze, jaki będzie efekt końcowy, ale omówmy to sobie, w jaki sposób to działa.
Samo sharpening to jest wartość wyostrzenia, które dodajemy na zdjęciu. Przybliżę, żeby to było widoczne bardziej. Czyli jeśli podnoszę tutaj wyostrzenie, to podnoszę wartość samego wyostrzenia. Ale ważnym tutaj jest ta druga wartość, radius, czyli wartość, wokół której będziemy budowali to wyostrzenie, wokół jak dużej ilości pikseli będziemy budowali to wyostrzenie. Czyli jeśli tutaj ten radius mamy najniższy, to wyostrzenie jest budowane wokół dosłownie jednego piksela, tak ogólnikowo mówiąc, wokół małej ilości pikseli, dlatego to wyostrzenie jest bardzo drobne i w tym wypadku nie jest aż tak ostre zdecydowanie. Z kolei jeśli podniosę tą wartość wokół ilości pikseli, wokół której to wyostrzenie będzie budowane, jak widać, dostajemy ostry efekt, ponieważ teraz mamy większą grupę pikseli, ta grupa pikseli jest brana i one są wyostrzane przez co to zdjęcie, to wyostrzanie jest dużo bardziej ziarniste, dużo bardziej wyostrzone. Więc w taki sposób to działa. Niżej oczywiście mamy jeszcze detal, czyli możemy wydobyć tutaj detale bardziej na zdjęciu, co może być pomocnicze. I ostatnim suwakiem mamy maskę. Działa to podobnie jak maska, które budujemy w Photoshopie, jeśli ktokolwiek jest tutaj doświadczony. Przesuwając tą maskę możemy wyłapać, czy ten komputer Adobe wyłapuje miejsca, które według niego powinny zostać tutaj zachowane, czyli takie płaskie powierzchnie jak niebo, na nie nie będzie wpływał ten efekt, czyli w taki sposób działa maska. Jeśli wybierzemy Option na MacBooku, przypuszczam, że na Windowsie to będzie Alt i wybiorę tą maskę, jak widać właśnie w taki sposób to działa. Tam, gdzie jest kolor biały, tam będzie wpływało to wyostrzenie, a tam, gdzie jest czarny, nie będzie wpływało. Czyli to stara się szukać takich płaskich powierzchni. No, na ile dobra jest ta maska, ten komputer nie jest tak naprawdę idealny, że wyłapie dobrze nam twarz, że tutaj chcemy coś wyostrzyć, ale na pewno w jakiś sposób może tutaj pomóc, tak? Im bardziej podnosimy, tym bardziej wyostrzamy. Więc wyłapuje to takie drobne detale i wtedy te drobne detale możemy bardziej wyostrzyć. Jak wspomniałem, na tym poziomie ja nie chcę nic dodawać, więc ja sobie tutaj pocofam wszystko. Radius na 1, domyślnie to na 40, ale wiemy, jak to działa, jeśli będziemy chcieli to później użyć, a tymczasem poprawiliśmy ten nieprzyjemny szum koloru, który tutaj mieliśmy. Oczywiście za tydzień kolejne wideo z serii o programie Camera Raw, za parę dni kolejny poradnik. Jeśli chcesz nauczyć się więcej, zwłaszcza jeśli chodzi o retusz, to zapraszam do linku w opisie, do mojej strony edukacyjnej.
Również jeśli jesteś osobą zainteresowaną samym retuszem, tym co robię, to zapraszam do mojego portfolio, więc wszystkie informacje w opisie. Zapraszam do komentowania, jeśli masz jakiś pomysł, chcesz się czegoś dowiedzieć, ja czytam i często biorę to pod uwagę przy przyszłym nagrywaniu właśnie tutaj poradników na YouTube. Dzięki i do usłyszenia następnym razem.